Siemanko, zaczynamy kolejny odcinek, kolejne łowienie, znowu w tym samym miejscu. Trochę ostatnio powychodziło, było dużo, pełne wiadro. Także co, ja rzucam, zresztą nie będę gołosłowny, biorę i rzucam. I mamy pierwszą rzecz dzisiaj. Mamy takie coś. To takie trochę wygląda, jakby to była jakaś taka kratownica albo coś. Więc zobaczymy. Mamy takie coś. Kawałki prętów. No, same takie pręty, pręciki. No i mamy pierwszy element kolejowy na dziś. Ha, zobaczcie. Kolejna rzecz na magnesie. I to <laughs> niemałych rozmiarów. No nie. <laughs> Zaraz wam pokażę. Mamy taką, taką podkładkę, to jest w sumie podkładka, ale ojej. Ojej, mam coś, co nie chce się oderwać od magnesu. Zobaczcie. Młoteczek. Sprzątając nabrzeże z tej trawy, która tutaj zalega, bo trochę, trochę tutaj trawy wychodzi, a takie obramowanie od rynny. No, zaczyna coraz mocniej wiać. Ja wyciągam kolejne obramowanie od rynny. Takie coś. No i, i taki metalowy kapturek jakby. Wychodzi nam fu, taka blaszka, więc ja wrzucam dalej. Chyba coś mam znowu na magnesie. Próbuję to wytargać. Mam to. I, a, mam śrubę z kwadratowym łebkiem, więc już jest ciekawie. Mam taką oto jeszcze blachę. To jest coś wycinane było. To też jest fajne. Ale teraz tą blachę muszę... O, zobaczcie to. O, kikował. Przesunąłem się o metr. I jest tyle rzeczy, że mam jedno na magnesie. Tam jest coś ogromnego, szuram po tym, ale nie mogę tego wyciągnąć, bo to jest ogromne. Więc tu jest naprawdę dużo o, kolejnych, kolejne rzeczy. Ach, zobaczcie. Mamy pręt zbrojeniowy. Dobra. Próbuję coś tu podjąć. O, Jezu.
O kurde. Ja pierdolę. Przepraszam. Przepraszam. Nie wierzę. Nie wierzę, ale jest pusta w środku. Wiecie co? To jest adrenalina wyłowić taką łuskę jak moja ręka, więc <laughs> naprawdę mamy jeszcze do tego taki element mm. i taki malutki wybuchowy ze mnie chłopak. <laughs> Uff. Mamy kolejne fajne elementy. Mamy takie, takie pierdołki tu akurat były, ale mamy klocek bardzo ciężki i mamy taką czekoladkę. Coś nam spadło przed chwilą, ale mamy guzik. O, o, o kurczę. Takie ewidentnie to jest jakieś takie pokrętło, mogło być jakieś koło zębate od maszyny. Są tu jeszcze elementy takie tych y, metalowe. Coś mamy. To nadal nie jest to, czego szukam. A pierdolę, przepraszam. Nie wierzę, po prostu ja dzisiaj chyba się pufu zastrzelę. Zapomniałem wam pokazać, bo go obczyściłem. Że nie wiem. Nie wiem, czy to jest prawdziwy, czy jest to replika, czy jest to po prostu zwyczajna zabawka. Taki malutki trochę, więc dziwny. Dziwny, żeby był prawdziwy, bo taki trochę za mały. Wygląda jak zabawka, ale nie wiem. Wiecie co, teraz za każdym razem jak wyciągam coś z magnesu, ostrożnie to robię. Jeszcze bardziej ostrożnie niż to robiłem wcześniej, bo się starałem być ostrożny. Mamy dwa takie oto a, pręty. Dwururka. <laughs> Kolejny. Przyłapanie. Nie wierzę. Nie wierzę. Po prostu. A, po prostu nie wierzę. Mamy tłok od silnika jakiegoś. Więc to jest na pewno tłok, ma dziury, więc nie jest to jakiś nabój. I mamy oto pierwszą kolejówkę dzisiaj. Ah, mamy podkładeczkę kolejową. Kolejne rzeczy na magnesie mamy coś takiego.
Mamy taki metal. <laughs> No jak to na magnesie, nie? Też powiedziałem, co wiedziałem. Mamy takie coś.
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Czekamy na przyjazd patrolu policji. <laughs> I ja wyciągam w tym czasie jeszcze sobie. A co tam, będę sobie jeszcze łowił. Mamy pręt. Nie wiem, gdzie ja to wszystko włożę. Mamy też takie coś. Ale mamy. <laughs> Kierownica. <laughs> Tak naprawdę to, tak jak już wcześniej mówiłem, jest to koło zębate. Pełno kolejnych elementów. Mamy nity, śrubki, części od maszyn. Wszystko po prostu tutaj wychodzi. Słyszę radiowóz policyjny, więc pewno zbliżają się już do mnie. A ja jeszcze przy ostatnim rzucie wtedy wyciągam. <laughs> Ja pierdzielę, jaka brecha ty. Po prostu szok. Zobaczcie. Masakra. Jeszcze na koniec mamy taką oto rurkę, więc cały czas czekamy na patrol policji. Zobaczymy, za ile przyjadą. Nie pokazałem wam tego. Uff, ale mi się aż ręce trzęsą. Widzieliście tamtą łuskę, prawda? To teraz wyciągnąłem większy jeszcze pocisk. Cały uzbrojony. Także czekam, ja już, ja już nie łowię dzisiaj. Ja już pierdzielę. Ja już czekam na patrol policji, ja się zmywam do domu. Jadę sprzedać złom. To już za dużo dla mnie na dzisiaj. Mamy pełne wiadro złomu, mamy. Czego chcieć więcej? Yy, ja już naprawdę, o, ciężko jak cholera. Także ja nie, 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 ja już kończę tą imprezę dzisiaj. Także miło było z wami się <laughs> widzieć. Aczkolwiek no, hitem, wiecie co jest to, wiecie co jest hitem? To jest to, co ja tu próbowałem wcześniej wyciągnąć, co mi spadało, co się zaczepiło o kamień. I ja podjąłem to z drugiej strony i to była jakaś masakra. Tak na szybko, tylko jeszcze z samochodu panowie policjanci bardzo mili przyjechali, zabezpieczyli rewolwer, który pra, pra, wyłowiłem, jest prawdopodobnie zabawką, więc nie, nie napalałem się jakby na to, ale wiadomo, że trzeba takie coś zgłosić, bo nie wiadomo, czy to nie jest prawdziwa. Także jeżeli się okaże, że to jednak prawdziwe jest, no to panowie policjanci się zgłoszą.